Be angry and yet do not sin.
Gniewajcie się, lecz nie grzeszcie. Niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce.
Don't let the sun go down on your anger.
He didn't fall?
On nie spadł.
Inconceivable!
Nieprawdopodobne.
You keep using that word.
Ty ciągle powtarzasz to słowo.
I do not think it means what you think it means.
Nie sądzę, że oznacza to, co ty myślisz, że ono oznacza.
Hello, ladies and gentlemen. My name is Justin Peters.
Witajcie, moi drodzy, nazywam się Justin Peters i mam nadzieję, że ty i twoja rodzina miewacie się dziś dobrze.
I hope that you and yours are doing well today. I want to thank you very much for watching this video.
Dziękuję bardzo za oglądanie tego wideo.
This is the third installment of my Inigo Montoya series, verses of scripture that are very often quoted, yet tragically very often and almost always taken out of context.
To jest trzecia część serii Inigo Montoya. Werset z Biblii, który jest bardzo często cytowany, ale niestety bardzo często lub prawie zawsze wyrywany jest z kontekstu.
And uh, I've got a number more of these coming.
Mam więcej nadchodzących odcinków tej serii.
I apologize that it's been a few weeks since I've done one of these.
Przepraszam, że minęło już kilka tygodni od ostatniego razu.
Uh, just a lot of irons in the fire here, but uh, many more of these to come.
Mam bardzo dużo innych spraw, ale następne odcinki nadchodzą.
So Ephesians four twenty-six, be angry and yet do not sin.
Tak więc list do Efezjan cztery dwadzieścia sześć. Gniewajcie się, lecz nie grzeszcie, niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce.
Don't let the sun go down on your anger. Well-known verse. You keep using that verse.
Bardzo znany werset.
I do not think it means what you think it means.
Ty ciągle używasz tego wersetu, nie sądzę, że oznacza on to, co ty myślisz, że oznacza.
Now, the way that we have most often heard this taught is that if you have a little tiff, little spat with your spouse, then y'all need to be sure that you kiss and make up and make sure everything's okay before you go to bed at night.
Nauczanie odnośnie tego wersetu jest najczęściej takie, że jeśli masz małą kłótnię, małą sprzeczkę ze współmałżonkiem, musisz pogodzić się z nim, ucałować i być pewnym, że nie położysz się spać rozgniewany, zanim zajdzie słońce.
Don't let the sun go down on your anger. Now, I will not argue that that is probably pretty good marital advice.
Nie będę argumentował, że prawdopodobnie jest to bardzo dobra małżeńska porada.
Undoubtedly it is.
Bez wątpienia tak jest.
But I would argue that that is what this verse is talking about.
Ale będę argumentował, czy rzeczywiście ten werset jest właśnie o tym.
That is not at all what this verse is talking about.
Ponieważ ten werset kompletnie o tym nie mówi.
Uh, so let's look at this a little bit more carefully, and I think this will um, this be a, a real encouragement and a challenge for you.
Przyjrzyjmy się mu bardziej uważnie. Będzie to dla ciebie zachętą, ale też i wyzwaniem.
Uh, when you look at this in the English, be angry and yet do not sin.
Kiedy spojrzysz na to, gniewaj się, ale nie grzesz.
Now, in your English Bibles, that word yet is italicized, or it should be.
W języku angielskim słowo użyte tutaj yet, ale jest pisane kursywą i tak powinno być.
But and when you see an italicized word in your English translations, and by the way, use a literal word-for-word translation, stay away from the paraphrases.
Kiedy widzisz w przekładzie swojej Biblii słowa pisane kursywą, a lepiej byłoby, żebyś używał przekładu literalnego, tłumaczenia słowo w słowo, trzymaj się z daleka od parafraz.
Go with the King James, New King James, English Standard Version, the New American Standard Bible, which is my go-to preaching version translation.
Czytaj Biblię Króla Jakuba. Ja głoszę z New American Standard Bible.
Uh, stay away from the paraphrases. Um, the message is garbage, but anyway, maybe that's another video.
Trzymaj się z daleka od parafraz. Przekaz tam zawarty to śmietnik, ale to temat na inne wideo.
Uh, that word yet is italicized, and, and when you see an italicized word, what that means is, is that that word is not in the original manuscripts.
To słowo yet, ale, lecz jest tam pisane kursywą. Kiedy widzisz słowo pisane kursywą, to znaczy, że słowo to nie jest użyte w oryginalnych manuskryptach.
It's not in the Greek in this case, because we're in the New Testament.
Nie jest użyte w greckim w tym przypadku, bo mówimy tu o Nowym Testamencie.
So this literally says, be angry, don't sin.
Dosłownie jest tu powiedziane: gniewaj się, nie grzesz.
Don't let the sun go down on your anger.
Niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce.
That word yet's not there. So be angry, do not sin.
Tego słowa yet, ale, lecz nie ma tutaj.
Now, think about this logically.
Gniewaj się, nie grzesz. Pomyśl o tym logicznie.
If that word uh, be angry in the in the Greek, it's actually a second person plural imperative.
Te słowa gniewajcie się w języku greckim to tryb rozkazujący w drugiej osobie liczby mnogiej.
And what that means is, is it's actually a command.
A to znaczy, że jest to polecenie, nakaz.
Be angry. It's a command to be angry.
Gniewajcie się. To jest nakaz, żeby się gniewać.
Now, if it is a command to be angry, then by definition, whatever this anger is, it must not be inherently sinful.
Więc jeśli jest to nakaz, żeby się gniewać, to wówczas zgodnie z definicją czymkolwiek ten gniew jest, nie może być z natury grzeszny.
Because if it was sinful, well, there wouldn't be a command to do it.
Ponieważ gdyby był grzeszny, to nie byłby nakazem, żeby się gniewać.
So this anger, whatever it is, and the object of the anger, it, it cannot be inherently sinful.
Tak więc ten gniew, cokolwiek to jest, obiekt tego gniewu nie może być z natury grzeszny.
So if it's not inherently sinful, why does it matter if the sun goes down on it or not?
Więc jeśli nie jest z natury grzeszny, to dlaczego ma znaczenie, czy zajdzie nad nim słońce, czy nie?
Let, if it's not sinful, it should be okay.
Jeśli nie jest on grzeszny, to wszystko powinno być w porządku.
So let the sun go down on it, let it come up the next morning and go down again the next day if it's not sinful.
Niech słońce nad nim zajdzie, niech wzejdzie następnego ranka i znowu zajdzie następnego dnia, jeśli to nie jest grzeszne.
So why do you have to get rid of this anger before the sun goes down if it's not sinful?
Tak więc dlaczego miałbyś pozbyć się tego gniewu, zanim zajdzie słońce, jeśli nie jest on grzeszny?
Well, uh, I would submit to you that the object of this anger in Ephesians four twenty-six is not your husband, it's not your wife, it's not the kids, it's not the dog.
Cóż, chciałbym ci powiadomić, że obiektem tego gniewu w Efezjan cztery dwadzieścia sześć nie jest twój mąż, nie jest twoja żona, nie dzieci i nie pies.
The object of this anger is sin.
Obiektem tego gniewu jest grzech.
Is sin. In other words, be angry at sin.
Innymi słowy, gniewaj się na grzech.
Don't let the sun go down on that anger.
Niech nad tym gniewem nie zachodzi słońce.
Now, that phrase, don't let the sun go down.
A teraz ta fraza, nie pozwól zajść słońcu.
What Old Testament event does that bring up images in your mind of, or, uh, you know, what, what, what story does that remind you of?
Jakie wydarzenie ze Starego Testamentu przywołuje obrazy w twoim umyśle?
Don't let the sun go down on your anger.
Jaką historię przypominają ci słowa nie pozwól, aby słońce zaszło nad twoim gniewem?
Well, it brings to mind Joshua's long day, right?
Przypomina nam to o wydłużonym dniu z Księgi Jozuego, rozdział dziesiąty, prawda?
In Joshua chapter ten. And of course, this is in black and white because this was long before, uh, color cameras were invented, you see.
Oczywiście obraz, który to pokazuje, jest biało-czarny, ponieważ było to na długo przed wynalezieniem kolorowych kamer.
But Joshua's long day, when Joshua, leading the Israelites, went to war against the Amorites and all the other ites that they fought back in the Old Testament.
Wydłużony dzień Jozuego, kiedy Jozue prowadzący Izraelitów poszedł na wojnę z Amorytami i wszystkimi innymi wrogami, z którymi walczyli, opisanymi w Starym Testamencie.
Uh, as long as the sun didn't go down, they were victorious against their enemy.
Dopóki słońce nie zaszło, byli zwycięzcami nad swoimi wrogami.
Hmm. So, in other words, be angry at your sin.
Innymi słowy, gniewaj się na twój grzech.
Don't let the sun go down on that anger.
Nie pozwól słońcu zajść nad tym gniewem.
In other words, be angry at your sin.
Inaczej mówiąc, gniewaj się na twój grzech. Pozostań w gniewie na twój grzech.
Stay angry at your sin. Don't you dare let the sun go down on that anger.
Nie waż się pozwolić, by słońce zaszło nad tym gniewem.
Be angry at sin and stay angry at sin.
Gniewaj się na twój grzech i pozostań w gniewie na twój grzech.
Does that kind of blow your mind?
Czy to cię zaskoczyło?
Well, for a little bit more evidence in support of this, let's look at the surrounding two verses.
Cóż, aby uzyskać trochę więcej dowodów na poparcie tego, spójrzmy na otaczające ten fragment dwa wersety.
Look at cha-, uh, verse twenty-five.
Spójrz na werset dwudziesty piąty.
The Apostle Paul says, therefore, laying aside falsehood.
Apostoł Paweł mówi: dlatego odrzuciwszy kłamstwo, widzimy, że jest tu wspomniany grzech.
So there we see right there, there's sin. Falsehood, lying, that is sin.
Fałsz, kłamstwo to grzech.
Laying aside falsehood, speak truth each one of you with his neighbor, for we are members of one another.
Odrzućcie kłamstwo, fałsz, niech każdy mówi prawdę swojemu bliźniemu, bo jesteśmy członkami jedni drugich.
Be angry. Don't sin.
Gniewajcie się, nie grzeszcie, niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce.
Don't let the sun go down on your anger. And look at verse twenty-seven.
I spójrz na werset dwudziesty siódmy.
And do not give the devil an opportunity.
Nie dawajcie miejsca diabłu.
When is it that the devil has an opportunity in our lives?
Kiedy diabeł może znaleźć miejsce w naszym życiu?
It's when we're no longer at war with our sin, when we're not angry with our sin.
Wtedy, kiedy nie stajemy na wojnie z naszym grzechem. Kiedy nie jesteśmy zagniewani na nasz grzech.
Now I'm gonna throw something else at you.
Ale teraz mam zamiar jeszcze coś do tego dołożyć.
Uh, the, the Bible has, the New Testament employs two primary words to describe anger that are rendered as anger.
Biblia w Nowym Testamencie używa dwóch podstawowych słów na określenie gniewu, które oddawane są jako gniew.
And their basic forms are orge and thumos.
Podstawową formą tego słowa w greckim jest orgej albo thumos.
Orge and thumos. Orge refers to a
Orgej odnosi się do głęboko zakorzenionego, utrwalonego, gniewnego usposobienia.
deep-seated, settled disposition against anger, uh, or of anger, rather, I should say. A, a deep-seated, settled disposition of anger that remains and it never subsides.
Głęboko zakorzenione, utrwalone, gniewne usposobienie, które pozostaje i nigdy nie ustępuje.
Okay, so it's just there.
Ono po prostu tam jest.
Thumos is an explosive outburst of anger, an explosive outburst of wrath.
Thumos jest wybuchem gniewu, wybuchem wściekłości.
That's thumos. Think of it in this way. Uh, picture Mount Saint Helens.
Pomyśl o tym w ten sposób.
Remember that?
Wyobraź sobie górę Świętej Heleny.
I remember, I can still remember being in grade school, first, maybe second grade anyway, nineteen eighty, and uh, date myself a little bit.
Pamiętasz ją? Ja wciąż pamiętam. Byłem wtedy w podstawówce. Prawdopodobnie w drugiej klasie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku.
But I, I can remember hearing about Mount Saint Helens and the explosion, and then later seeing it on television, and, and uh, you've probably seen those videos.
Pamiętam, że słyszałem o potężnej eksplozji góry, wulkanu Świętej Heleny i widziałem to w telewizji. Ty pewnie też już to widziałeś w telewizji.
So think of orge as the massive pool of magma that lies underneath Mount Saint Helens or any volcano.
Pomyśl o tym greckim wyrazie orgiej jako o olbrzymim basenie pełnym magmy, który znajduje się pod górą Świętej Heleny albo pod innym wulkanem.
This massive pool of mag- magma that's just boiling and roiling, but it, it's just there.
Taki olbrzymi basen magmy, który się gotuje, wrze.
That's orge.
To jest właśnie orgiej.
Thumos is the eruption.
Thumos natomiast to erupcja.
Thumos is the explosion. It's an outburst of wrath.
Thumos jest wybuchem, eksplozją gniewu.
But it's over after, you know, a few minutes.
Ale kończy się on po kilku minutach.
The word that Paul uses here, guess which one it is?
Zgadnij, które z tych słów Paweł używa tutaj.
It's not thumos, it's orge.
To nie thumos, to orgiej, głęboko zakorzenione, gniewne usposobienie.
The deep-seated, settled disposition of anger. In other words, Paul is saying, be angry at your sin.
Innymi słowy Paweł mówi: gniewaj się na swój grzech, miej to głęboko zakorzenione, gniewne usposobienie na swój grzech i nie waż się, aby słońce zachodziło nad tym gniewem.
Have this settled disposition of anger at your sin, and don't you dare let the sun go down on that anger. Be angry, stay angry at your sin.
Gniewaj się, pozostawiaj w tym gniewie na twój grzech.
And dear friends, that is what we must be doing as Christians.
I moi drodzy, to jest to, co my musimy robić jako chrześcijanie.
We must go to war against our sin.
My musimy iść na wojnę z naszym grzechem.
We must do what Paul says in Romans chapter eight, verse thirteen.
My musimy zrobić to, co Paweł mówi w liście do Rzymian, rozdział ósmy, werset osiemnasty.
He says, put to death the deeds of the body.
Uśmiercajcie uczynki ciała.
As the Puritan preacher John Owen says, do you mortify?
Jak mówi purytanin i kaznodzieja John Owen, umartwiasz się, czy czynisz to swoją codzienną pracą?
Do you make it your daily work? Be always at it whilst you live.
Rób to zawsze tak długo, jak żyjesz.
Cease not a day from this work.
Nie miej ani jednego dnia przerwy od tej pracy.
Be killing sin, or it will be killing you.
Zabijaj grzech, albo on zabije ciebie.
As Christians, we are to be angry.
Jako chrześcijanie musimy być zagniewani.
We're to stay angry. We're to go to war against our flesh, go to war against our sin, because when we're not at war with our sin, when we become passive, when we become um, complacent about sin, when we're no longer at war with it, that's when, as verse twenty-seven says, the devil gets an opportunity.
Musimy pozostać zagniewani. Musimy iść na wojnę z naszą cielesnością, z naszym grzechem, ponieważ jeśli nie będziemy na wojnie z naszym grzechem, zaczniemy być pasywni, zaczniemy być beztroscy wobec naszego grzechu. Kiedy nie wypowiadamy wojny naszemu grzechowi, wówczas, jak mówi werset dwudziesty siódmy, dajemy miejsce diabłu.
All right?
So, does that kind of surprise you?
Zaskoczyło cię to?
Probably didn't expect me to hear, uh, expect to hear me tell you to be angry and stay angry, but I am.
Prawdopodobnie nie spodziewałeś się tego, że powiem ci, bądź zagniewany i zostań zagniewany, ale właśnie to ci mówię.
Be angry, stay angry at your sin. Go to war with your sin, with sin in general.
Bądź zagniewany i zostań zagniewany na swój grzech. Idź na wojnę ze swoim grzechem, z grzechem w ogóle.
We are to always be at war with our flesh, be at war with the sin that so e- easily entangles us.
Powinniśmy być zawsze na wojnie z naszą cielesnością, z naszym grzechem, który tak łatwo może nas uwikłać.
Be at war with it, because when we're no longer at war with our sin, that is when the devil has an opportunity in our lives.
Jeśli nie wojujemy z naszym grzechem, wówczas diabeł ma miejsce w naszym życiu.
That is when we are most, uh, susceptible to temptation that leads to sin and leads to not only our harm, but bringing reproach on the name of Christ.
I jesteśmy najbardziej podatni na pokusę, która prowadzi do grzechu i prowadzi nie tylko do naszej krzywdy, ale sprowadza hańbę na imię Chrystusa.
Okay? All right, dear ones, be angry and stay angry. Thank you very much for joining me.
Dobrze więc, moi drodzy, bądźcie zagniewani i zostańcie zagniewani.
Until our next time together, may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of His Holy Spirit be with you all.
Dziękuję bardzo za towarzyszenie mi i do następnego spotkania niech łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i społeczność Ducha Świętego będzie z wami wszystkimi.